Cześć, cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Zapraszam dzisiaj Was na daily vloga. Tak, dzisiaj będzie daily vlog. Akurat mam farbę do włosów, zaraz Wam pokażę którą. Tą co zwykle, czasem zmieniam, czasem powracam do niej, ale jednak te farby z Garniera najbardziej mi się sprawdzają i taki piękny kolor dają, taki naturalny. Nie jest to najjaśniejszy blond, to jest z poziomu 9. To jest 9.1 Vanilla Blond, jak tu widać. Bez amoniaku, 100% pokrywa siwe włosy, do 8 tygodni się trzyma ta farba, wegańska formuła. Bardzo fajne, błyszczące włosy są po tym, no i w ogóle ten kolor świetny jest. Nie wiem, ile one teraz kosztują, chyba z 12 funtów w Tesco. Czasem są promocje, czasem za 12 można dwie kupić. Albo, no nie wiem, za 8 funtów jedną, czyli za 16 funtów dwie. Zależy, no różne są promocje. Także kochani, no co? Zabieram się za farbowanie. W międzyczasie ściągam filmik, znaczy zgrywam, wyedytowałam, tylko teraz się eksploruję mój najnowszy filmik haul z Temu, także gorąco zapraszam. Zostawię Wam też linki do innych hauli z Temu. Tego jest bardzo dużo na moim kanale, a wiem, że bardzo lubicie tego typu filmiki, bo często kupujecie na Temu i chcecie po prostu wiedzieć recenzje, opinie, co oni tam mają ciekawego. Powiem Wam, że ten ostatni haul, co teraz się zgrywa, to tam jest płaszczyk. Bardzo fajny ten płaszczyk się okazał. Chociaż niby 100% poliestru, ale to jest jakby z flauszu, rozumiecie? Nie wiem, ale jest tak świetny materiał. Nie wiem, dziwne. 100% poliestru, ale bardzo fajny materiał mimo wszystko. Ja myślałam, że to jest flausz. Byłam święcie przekonana. I taki grubiutki, fajny. No sami zobaczycie ten haul. A w międzyczasie idę farbować włosy, oprzątnąć troszkę chałupę, chwilę do Was zagadam. Dzieciaki są w szkole, także kochani, zabieram się do rzeczy. No dobra, to nic, to widzimy się później. No słuchajcie, tak się prezentuje ten kolor. Nie wiem, czy dobrze mnie tu widać. Nie wiem, dobrze ja patrzę w tą kamerę? Kurczę, no wiecie co, przez to, że mam tą kamerę tylnią tylko, to nie widzę żadnego podglądu i nie wiem, czy widzicie ścianę, czy widzicie moje włosy. A nie, ale chyba mnie widać. Słuchajcie, no kolorek wyszedł bardzo ładny, bardzo ładny, bardzo lubię ten kolor. Nie jest za jasny, nie jest też za ciemny. Lubię jeszcze o ton ciemniejsze, na przykład, wiecie co, kiedyś kupiłam, jakiś taki był trochę jakby orzechowy czy almond, nie pamiętam już, kochani, co to był za kolor. On był o ton ciemniejszy, mnie się wtedy jakoś farby pomyliły, wzięłam przez przypadek, myślałam, że to jest ta farba, co nie? Ta Vanilla Blond, a to był ciemniejszy i też wyszedł bardzo ładny. Muszę wrócić do filmików moich jakichś starych, bo tam właśnie ten kolor był.
Naprawdę bardzo lubię efekt tego Garniera, bo daje naturalny ten blond, ale jest naprawdę ładny, naprawdę ładny. I pasuje do mojej cery, do moich oczu. Wiecie, nie lubię teraz za jasnych tych blondów. U kogoś mi się to podoba, ale u mnie samej, jak nie jestem na przykład opalona jeszcze i to się zlewa z tą białą cerą, to mnie to denerwuje. Teraz akurat do solarium chodzę od czasu do czasu, też nie chcę za często, chociaż mogłabym, bo mam karnet, ale nie chcę za często, bo nie chcę męczyć tej skóry. Ale wiecie, to jest fajne, że idziecie sobie na parę minut, jak jest tak zimno, wiecie, potem ciepła herbatka, no i super, właśnie lubię zimą albo jesienią chodzić do solarium najbardziej. No, to mi daje taką siłę, taką werwę. Jak są jakieś bóle mięśni czy coś, to dla mnie to jest lepszy zastrzyk na przykład niż jakaś tam sól, na przykład <laughs> Epsom czy coś takiego. Taka, można powiedzieć, tabletka, taki suplement na stawy. Idealne remedium. Ale tak jak powiedziałam, nie za często. No, zaraz idę po dzieciaki. Co chciałam powiedzieć? A, przyszły paczki. Dużo paczek z Temu przyszło. Moje paczki i też Miśka paczki. Misiek sobie coś tam zamówił, znaczy coś tam, dużo rzeczy zamówił, takich męskich. Jakieś tam sobie buty zamówił. Nie wiem, czy coś tam, nie wiem, może jakieś narzędzia, nie wiem. Będę otwierać i przekonamy się co, bo powiedział, że pytałam się, czy nie ma nic przeciwko temu, jak pokażę to na YouTubie. No powiedział, że mogę pokazać, bo wiecie, też dużo mężczyzn mnie ogląda i być może coś tam się spodoba z Temu, wiecie, po co macie gdzieś tam przepłacać w sklepach stacjonarnych, gdzie naprawdę 2 razy tyle nieraz się płaci albo 3 razy tyle. Więc czasy idą niepewne, każdy grosz się liczy teraz. Ja już nie patrzę, ja wiem, ja kiedyś bardzo wspierałam, chciałam wspierać sklepy, żeby nie zamykać, ale tego się nie powstrzyma, kochani. To i tak nadejdzie i tak. Więc jak mogę, to wspieram, ale też nic na siłę nie robię, kochani, no bo wiadomo, ja mam liczną rodzinę, zresztą nie muszę się tłumaczyć nikomu, na co ja pieniądze tam wydaję, ale gdzie mogę oszczędzić, to mogę i te pieniądze przeznaczyć, no nie wiem, no, na lepsze jakieś jedzenie, bo teraz też te trucizny są takie straszne, czy nawet na jakieś atrakcje dla dzieci, kochani, wiecie, no. Nigdy nie wiadomo, co tam człowieka czeka. No, także 3 paczuszki takie moje, no to będzie taki jeden haul, bo tam są po prostu rzeczy duże, może nie ma ilości dużej, tylko są rzeczy duże, wiecie, i dlatego tak wyszło, że 3 paczki.
Ale to są rzeczy do dekoracji do domu. Coś na ścianę, kochani. Nie do powieszenia, tylko, kochani, taka ala tapeta. Ja już Wam jedną taką pokazywałam, która mi się bardzo sprawdziła, taka piankowa, i zobaczymy te następne, bo one strasznie długo szły, gdzieś tam, ja wiem, z 3-4 tygodnie, nie pamiętam już dokładnie. Ja mówię, co to tak długo idzie? No, ale to w innym haulu, w innym filmiku Wam pokażę. A teraz to może, nie wiem, jakieś takie drobnostki z Primarku Wam pokażę. Też zrobiliśmy duże zakupy tygodniowe, no ale nie będę Wam co chwilę pokazywała tych samych rzeczy, bo to bez sensu, wiecie, jakieś tam warzywa, jakieś owoce, trochę mięsa, nieraz jakąś tam rybę, coś tak, żeby to zrównoważyć, wiecie, żeby <laughs> za tłusto też nie jeść non stop, za dużo mięsa też nie jest dobrze jeść, żeby trochę warzyw było, też owoców, jeżeli jest taka możliwość. No ja nie ukrywam, że nieraz popłynę tam z jakimiś słodkościami. No nie jest to łatwe <laughs> zrezygnować w ogóle. Jeszcze tym bardziej jak teraz takie pogody, to wiecie. No dobra, to nic, uciekam po dzieci. No i widzimy się później. Także napiszcie, czy Wam się ten kolor włosów podoba. Nic z nimi nie robiłam. Na noc sobie zakręcę, kochani, na te papilotki takie, wiecie, co mam z Temu. No, one są idealne. Jak Hanusi zakręciłam kilka razy, to takie piękne loki wyszły. Bardzo ładne są te loczki. Więc mówię, ja sobie wypróbuję na noc, zamiast jakichś tam, wiecie, prostownic, wałków na gorąco, czy tam innych suszarek, to sobie takie coś wezmę. No, dobra, to nic, to uciekam, to na razie. No siemka, witam się z Wami już w kolejnym dniu tego vloga. Właśnie zaprowadziłam dzieciaki do szkoły. Chwilę stanęłam sobie z sąsiadką, porozmawiałam, taką starszą panią. No, kilka lat wstecz chowała męża. Byłam na pogrzebie, bo zaprosili mnie na ten pogrzeb, bo mnie bardzo lubił. I kochani, no tam chwilę porozmawiałyśmy, w końcu postawiłam mu pomnik. Znaczy tutaj to są takie płyty, można powiedzieć, nagrobne. Nie ma takich pomników jak to w Polsce. No, bardzo była zadowolona, bo no ja już tam kilka razy jakieś wiązanki kupowałam, najpierw z takich świeżych kwiatów, ale nie podobają mi się tutaj te wiązanki. To nie jest tak jak w Polsce, wiecie, ze świerka, z tego, z tamtego. Więc no, kupiłam tym razem taką ze sztucznych kwiatów. Akurat była w B&M raz bardzo ładna wiązanka, ostatnia sztuka była. Jak w B&M nie ma fajnych rzeczy czasem, wiecie, takie grobowe, tak tutaj tak mnie przykuła ta wiązanka i była naprawdę w dobrej cenie i w pięknych kolorach, taki właśnie, taki jakby sztuczna wiązanka taka, wiecie. Bardzo fajnie to wyglądało, no i mega zadowolona. Pokazywała mi zdjęcia, jak sobie teraz to udekorowała i tak dalej. No i chwilę też gadałyśmy o tym, co się na świecie dzieje. No wiecie co, tutaj bardzo się burzą Anglicy, na te protesty chodzą.
No wiecie, no z jednej strony ja się nie dziwię, tak? Z drugiej strony, no co są winni ludzie, którzy nie zawinili i chcą, wiecie, z dala od wojny i tak dalej, i tak dalej. No trudna sytuacja. Wiadoma sprawa, że ma to swoją przyczynę, to jest sztucznie wszystko wywołane. No i tyle. I powiem Wam, że dzisiaj zerknęłam na chwilę tylko na Facebooka, dzieci się obudziły, ja sobie kawę akurat zaparzałam, tutaj szykowałam je do szkoły. No i informacja, że ten ksiądz Chmielewski nie żyje, że zginął w wypadku na motorze, ale nie wiem, czy to <laughs> prawda, czy nie, bo wiecie, jak to jest. Często tak jest, że komuś wymyślają śmierć, a ta osoba żyje. Tak to właśnie działają media. Nie wiem, ale ostatnio bardzo dużo właśnie takich różnych przypadków. No i jeszcze ten Charlie Kirk i ta dziewczyna z Litwy, nie, z Ukrainy. No bardzo przykra <laughs> sprawa, bardzo przykra sprawa. No naprawdę, teraz w tych czasach to strach gdziekolwiek wychodzić, cokolwiek się odezwać. Cenzura słowa. No bardzo niefajnie się robi na świecie, naprawdę. Tak czy tak, kochani, to nie na dzisiejszego vloga. Kiedy indziej porozmawiamy. Idę ogarniać chałupkę, muszę odkurzyć, muszę umyć podłogi. Wszystko powynosić, wszystkie ciuchy, bo tutaj wiecie, z rana jak dzieciaki się przebierają, to wszystko rzucą. No tak nieraz bywa. Także wiecie, muszę to ogarnąć, zupkę wstawić, potem zrobię drugie danie, dopiero jak przyjdziemy z tańca, bo idziemy na tańce później po szkole. Także no mówię, nie chociaż zupę zjedzą, a później resztę. I tak, i zaraz będę otwierać paczki, kochani, z Temu. Jestem bardzo ciekawa tych paczek, co tam w trawie piszczy, co to wiecie, co zamówiłam, co dostałam, kontra rzeczywistość. A miśka paczki to Wam pokażę kiedy indziej, bo nie są kompletne. Powiedział, że mogę pokazać nie wszystko, nie wszystko, bo tam są takie rzeczy, które nie chcę, żeby po prostu były, wiecie, na internecie. No, to tyle. To na razie tyle i widzimy się później. Tutaj pokażę Wam tylko kilka rzeczy dosłownie z Primarku, bo pojechali chłopcy z tatą, żeby kupić spodnie dresowe dla Maxa, bo normalnie kilka, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące temu kupiliśmy mu nowiutkie do szkoły, czy tam w ogóle tak tu do chodzenia koło domów takie dresowe, tak jak te. I po prostu już za krótkie. Jak on szybko rośnie, ja jestem w szoku. Ma 12 lat, to jest akurat na 13-14, ale czasem musimy mu kupować na 17-18 lat, kochani. Tak szybko rośnie. Tutaj takie skarpetki dla dziewczynek. Takie dwupaki pokupowaliśmy. Jedne takie To są na tańce, chcę, żeby dziewczyny miały. A tutaj takie zwykłe Hello Kitty. Lubię takie z tego, z Primarku. Zobaczycie mój haul za chwilkę też nie z iTaobao, z Temu. I tam pokazuję też skarpetki, z których jestem mega zadowolona. Jeszcze nie noszone, ale wiecie, w dotyku i w ogóle dużo nie odbiegają od tych primarkowych. A tutaj majteczki, majteczki dla Hanusi. Normalnie też dziewczyna tak rośnie. No słuchajcie, jesienne klimaciki pierwsze już mam, czyli poszewki z Temu, z których jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Tutaj widać w tle, widzicie te konwalie. Konwalie są też z Temu i ten przepiękny wazonik też jest z Temu, ale on się nadaje do krótkich kwiatuszków, bo wiecie, chodzi o to, żeby jejku, bo inaczej to się przewróci. Także tak, kochani, też jestem z tego wazonika zadowolona. Tutaj by wypadało takie róże włożyć. One w ogóle, to jest w ogóle na pędzelki chyba najprawdopodobniej, ale nie jestem pewna. Ale powiem Wam, że te poszewki się świetnie sprawdzają, bardzo ładnie wyglądają. Okienko też mam przyozdobione. Chodzi mi o szyby, o okna. Mają naklejki właśnie te z Temu, też takie jesienne, spadające liście i tak dalej. I ile dostałam komplementów tutaj na ulicy, kochani, że przepięknie to okienko wygląda. Ale nie będę Wam pokazywać, bo wiecie, zaraz w szybie się wszystko dookoła odbija, a ja nie chcę pokazywać rejonów, w których mieszkam, bo wiecie, stalkerzy, nie stalkerzy i tak dalej. No słuchajcie, ja się troszeczkę wyszykowałam, pomalowałam, włosów nie robiłam, bo nie mam czasu na to. Jeszcze mam inne rzeczy do zrobienia. Teraz akurat się gotuje obiadek, dmuchawa włączona, więc będę kończyć tego vloga. Myślę, że wystarczy na dzisiaj. Powiem Wam, że w międzyczasie też nagrałam haul z Temu, który jest zarąbisty. Ile fajnych rzeczy. Na pewno mi się sprawdzą te rzeczy. Coś do ubrania, wiecie, jakaś taka ciepła kurtka fajna. Coś z DIY, także wyglądajcie tego vloga. Na pewno dam shorta, dam Wam znać, że ten vlog jest. Bo dużo osób nieraz po prostu nie dostaje notyfikacji, dlatego po to Wam mówię, żebyście subskrybowali, żebyście włączyli dzwoneczek obok, żeby nie pominąć żadnego mojego filmiku. No, szczególnie tych filmików z Temu czy z innymi haulami, bo lubicie haule. Na pewno Wam się spodoba ten filmik.
Dużo fajnych rzeczy, dużo fajnych rzeczy. Także tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, całego tygodnia. Powiem Wam, że teraz rozmawiałam z drugą sąsiadką i mówi, czy ja wiem o tym, że teraz Starmer tu w Anglii zapowiedział, że będą taksy nakładane na ludzi, co mają koty, psy i tak dalej, że od każdego zwierzaka trzeba 100 funtów płacić. Ona coś mi tak powiedziała, muszę to sprawdzić dokładnie. No pewnie tak będzie, słuchajcie. Ja nie jestem wcale zdziwiona, bo ja jej mówiłam kilka lat wstecz, że będą takie taksy nakładane na wszystko. Jeszcze trochę i po prostu ludzie chyba będą płacić podatki za to, że oddychają, w ogóle, że żyją. Wiecie, naprawdę to takie, no mało śmieszne to jest akurat, ale mówię Wam, że będzie coraz gorzej, jeżeli chodzi o taksy. Co chwilę coś tam, absurd goni absurd, tak jak Wam mówiłam ileś tam lat wstecz. No to tam jedni pewnie uwierzyli, drudzy w ogóle. Ale tak, idzie w tą stronę, idzie w tą stronę, także tak czy tak ludzie tego nie wytrzymają. Prędzej czy później ta bańka pęknie i będzie niewesoło. Już się robią takie zadymy, także będzie się działo i w Wielkiej Brytanii, i we Francji, i w Niemczech, i w Polsce, i w innych tam, no w USA tak samo. Bo ludzie już po prostu pieniędzy nie będą mieli. Wymyślają co chwilę. Stopy procentowe, wszystko pójdzie do góry, kochani. Także ci, co wzięli domy, mieszkania na kredyty, też mogą mieć trochę pod górkę, bo dużo ludzi jeszcze chyba sobie nie zdaje sprawy z tego, co nadchodzi. No, a wiecie, z pracą coraz gorzej będzie. Sztuczna inteligencja wyprze wiele, wiele stanowisk, no bo to jest też w sumie z góry ustalone. No, ale to jeszcze troszeczkę potrwa, kilka lat. Dobra, to nic, uciekam. Trzymajcie się. Pa, pa.